W tym odcinku będziemy robić, zrobić uh, wszystkim tym ziomkom. Mam kilka sposobów, jak, jak, jakich ze mną nagrywa współprowadzący tego kanału. Um, co mogę jeszcze powiedzieć? No, miłej zabawy przy tym, no. Miłego oglądania. Pierwszy sposób to jest takie odkręcenie go takiego super i boom. I to, to teraz już jego łeb tego. Jakby coś to krwi nie chciałbym, żeby była, ale musi być, bo to gra. To jest taka gra. No to kolejny sposób to będzie wzięcie tego, użyć pistoletu. Może troszkę takiego większego pistoletu. Jezus. Kurwa. I po prostu go tak o. Kolejnym sposobem to będzie kaczkowy pistolet, który tak który robi tako. Taki, taki minigun, ale nie minigun. No, kolejny kill, który to był już, muszę powiedzieć, cztery. Jakby coś to yy, współpracujący drugi nie chce gadać na tych filmach, więc to nie będzie.
Chyba cztery.
Nie będzie jego głosu, ale będę przekazywać, co on mówi. Kurczę. Dobranoc. Zrobiło się. Yy, no, ten się dopił. Yy, bierzemy to coś. I wbijamy w to w niego. I jeszcze weźmiemy taką dachę. I walniemy mu tym w łeb. Jakby ktoś pytał jeszcze, to nasze filmy, moje filmy i jego będą się, będą się pojawiać tak w soboty, bo wiecie, szkoła i te sprawy. No. No i te sprawy, nie? I ważne, y, tak samo czas i moment. Kolejny to będzie, wiecie, w jego głowę, no, nóż, nożu, noża. Ej, i mamy w planach zrobić tak samo swój serwer na Discordzie, więc jakbyście chcieli, to możecie, nie wiem, no nic w sumie, bo mamy,
Mówię, że
no, jak będzie jeden sub, to wtedy będzie serwer. Będzie jeden sub, to będzie serwer. <laughs> To, yy, no. Zabiliśmy, zakilowaliśmy, no to hop, usuwamy ich. No i iguana. Iguana jest spoko. Więc iguana sobie stanie tam obok. Ale jak to strzeli w iguanę, to się zesra. Zostaw iguanę w spokoju. Złodzieju. Kolejny kill zrobi-, zrobiony. Iguana, jaka słodka! Iguana! Dobra, yy, okej. To możemy jeszcze usunąć, no nie wiem. A ja pięć na pod koniec i no. To się widzimy. Nara. Strzałka.